Grochowskiego. Obaj panowie mają po jednym faulu. Dwa faule dla przegranego z walki. Panie i panowie, znowu wiążemy w paski. Przypomnę, Jaworzno kontra Warszawa. Mariusz Grochowski to ten z tatuażem i naprzeciw Janusz Żółciński, Warszawa. Mariusz Grochowski. Jan Żółciński, przepraszam. Już chciałem nadać imię Janusz, ale to oczywiście nasz Jan, polski Jan z samej Warszawy. Mariusz Grochowski, Jan Żółciński. Armfight Szczyrk. Runda szósta. Janek czy Mariusz? Jan czy Mariusz? Panie i panowie, poruszy Mariusz Grochowski czy Jan Żółciński? Panie i panowie, to jest Jan Żółciński! Panie i panowie, oto puchar dla Janka. Jan Żółciński i Mariusz Grochowski. Dlatego też mamy puchar. A dla was proszę, wielkie brawa dla nich Jan Żółciński! Cztery dwa. Szanowni Państwo, jak widzieliście, walka na poważnie. Szło do tego, że nie będzie poważnie. Ale proszę, Jan Żółciński i Mariusz Grochowski.
Chciałem, chciałem podziękować wszystkim. Można, można muzykę?
Całkowicie, jeżeli jest to możliwe. Słuchajcie, dziękuję, żeście tutaj przyjechali. Naprawdę świetnie kibicowaliście. E, był taki pomysł, żeby zrobić vendetę. Janek zadzwonił do mnie, zapytał, czy zechciałbym skrzyżować z nim dłonie podczas tych zawodów. Jak najbardziej tak. Jest to bardzo utytułowany zawodnik, godny każdego pojedynku i to zaszczyt jest walczyć z nim. E, słyszeliśmy tutaj wszyscy sygnały, czy walka jest na poważnie, czy już ustawiona i tak dalej. No, często jest tak, nie tylko w tym sporcie. E, nie będziemy tutaj się tłumaczyć z tego. Dałem z siebie sto procent. E, trenowałem bardzo ciężko, przygotowując się do Mistrzostw Polski. Po drodze właśnie ta informacja. E, przyjechałem i z miłą chęcią zmierzyłem. Naprawdę do samego końca nie wiedzieliśmy, jaki będzie wynik. Nie wiedziałem, jakim stylem Janek walczy, chociaż oglądałem jego walki, ale mówię różnie. To jest zawodnik bardzo doświadczony, też na pewno obserwował mnie i wie, jakim stylem walczy i zresztą widać było, że był różnorodny. Ja również starałem się bronić. Niestety brakło, może nie siły, ale wytrzymałości, bo tutaj było duże spięcie. Gratuluję, Janek, dziękuję bardzo i gratuluję wam wszystkim, że tu jesteście i dziękuję, że kibicowali.
I brawo! Mariusz Grochowski, Jan Żółciński.
Mariusz bardzo fajną mowę e, zrobił, ja pewnie czegoś takiego nie powtórzę, natomiast dziękuję bardzo, że tutaj przyszliście, tak bardzo licznie zresztą. E, gratuluję wszystkim medalistom, w ogóle uczestników dzisiejszej imprezy. No i cóż, co mogę powiedzieć? E, tak, no chciałem się zmierzyć z Mariuszem, ponieważ jest to człowiek, którego bardzo cenię sobie w tym sporcie. Wielokrotnie na zawodach rangi międzynarodowej, między innymi na Mistrzostwach Europy czy świata, przychodził, pomagał, e, rozgrzewał moją rękę, za co jestem bardzo mu wdzięczny. Widzę, ile wkłada serducha e, w rozwijanie tego sportu w Polsce, dlatego no, nie mogła to być inna osoba jak tylko Mariusz. Bardzo Ci dziękuję za to, że mogliśmy razem tutaj skrzyżować ręce. Tak, wynik nie był ustawiony w żaden, w żaden sposób. Włożyliśmy w to e, kupę, kupę wysiłku. Mariusz oczywiście jeszcze jutro walczy, dlatego e, nie, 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 nie. Dlatego może dał mi troszeczkę, e, też podejrzewam, że luzu jutro na pewno da ognia. E, no i cóż, e, dzięki wszystkim. Mariusz, dziękuję.
Jeszcze raz, ja powiem tak, jeżeli ktoś się poczuł zawiedziony yy, wynikiem, to nie przejmujcie się. Wygrał Łysy i z brodą. Jeszcze raz dziękuję, słuchajcie, grill o dwudziestej pierwszej, później impreza. Wszystkich zapraszamy. Oczywiście to, że dzisiaj miałem ciężkie pojedynki, nie znaczy, że z wami jutro nie wygram. Zapraszamy na jutrze, na jutrzejsze walki. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.